Samodzielność. Temat rzeka. Temat, który porusza nie tylko nas, rodziców, ale także nauczycieli szkół czy przedszkoli. Dlatego dziś zapraszam na rozmowę o samodzielności. Aniu, jak ty postrzegasz ten temat?
Myślę, że warto zacząć od tego, jakie emocje wywołuje w nas, rodzicach, to, że nasze dziecko zaczyna być coraz bardziej samodzielne. Może pojawić się lęk o bezpieczeństwo, a nawet lęk, że nasze dziecko nie będzie nas już potrzebować. Jednak pamiętajmy, że budowanie samodzielności to jest proces, w którym dziecko potrzebuje prawdziwego towarzysza, a tym towarzyszem jesteśmy właśnie my. Samodzielność nie dzieje się z dnia na dzień i nie wydarza się za pstryknięciem palca.
Kiedy rozpoczyna się budowanie samodzielności?
Prawie od samego początku życia dziecka, już wtedy, gdy dziecko zaczyna samo się poruszać, pełza czy raczkuje, badając świat wokół niego po swojemu. Następnie myje ręce, szczotkuje zęby i zaczyna się samo ubierać. Gdy ma 7 lat, zaczyna już świadomie kierować swoim zachowaniem. Zna normy, zasady i potrafi współpracować z rówieśnikami. Gdy nasze dziecko staje się pełnoletnie, samodzielność łączy się z autonomią. Zbiega się to z czasem podejmowania decyzji o studiach czy pracy. My towarzyszymy w tym dziecku. Na początku bardziej intensywnie, a z czasem oddajemy coraz więcej przestrzeni jemu.
Są jakieś pułapki, na które powinniśmy uważać w temacie samodzielności dziecka?
Na pewno porównania. Często przecież porównujemy swoje dziecko z dziećmi znajomych. Porównujemy też rodzeństwa. Aby uniknąć pułapki, warto pamiętać, jak bardzo różnimy się od siebie. Bo przecież każdy z nas zdobywa wiedzę i umiejętności we właściwym dla niego tempie. W 2009 roku przeprowadzono badanie. Sprawdzono, po ilu dniach działanie, którego uczyli się uczestnicy eksperymentu, zacznie być wykonywane automatycznie, czyli kiedy staje się dla nich nawykiem. Wyniki pokazały niesamowite rozbieżności. Niektórzy nabywali nawyk po 18 dniach, niektórzy po 254.
To naprawdę pokazuje, jak bardzo różnimy się od siebie. Jednak te różnice stanowią również wielką wartość. Różnice między nami budują różnorodność i dają możliwość uczenia się od siebie nawzajem. Jednak w akceptacji różnic niezwykle istotny jest wzajemny szacunek między nami, choćby w tym, jak o tych różnicach rozmawiamy.
Rozumiem. A czy coś jeszcze nam przeszkadza w budowaniu samodzielności? Może jako dorośli o czymś zapominamy?
Pośpiech. No przyznajmy szczerze, czy nie jest tak, że łatwiej czasem samemu jest nam coś zrobić, niż po raz kolejny ścierać podłogę na przykład po próbach nalewania soku przez nasze dziecko? Czyż nie bywa tak, że w pośpiechu ubieramy je, zamiast poczekać, aż samo zawiąże buty, czy trafi guzikiem w dziurkę? No i strach. Bo przecież przy takim krojeniu chleba to się może stać krzywda. Myślę, że samodzielność dziecka jest wyzwaniem, nie tylko dla niego, ale i dla nas, rodziców.
Jakie konsekwencje może przynieść blokowanie samodzielności dziecka?
Cóż, niesamodzielne dziecko będzie miało po prostu niską wiarę w siebie i we własne możliwości. Zamiast podejmować próby zrobienia czegoś, na przykład odrobienia zadania domowego, od razu stwierdzi, że tego nie potrafi. Będzie bowiem wiedziało, że wtedy ktoś zrobi to za niego lepiej. Takie dziecko trudniej też odnajduje się w nowych warunkach, bo jest przyzwyczajone do sytuacji z domu, w którym otoczone jest stałą pomocą. Na przykład na wycieczce szkolnej nie potrafi samo się ubrać. Dziecku, które zbyt często słyszy zdania typu nie rób tego, to niebezpieczne, albo jesteś za mały, zostaw to, będzie w przyszłości brakować odwagi w podejmowaniu nowych zadań i wyzwań.
Jak więc wzmacniać samodzielność?
Pamiętaj, rodzicu, aby nie porównywać swojego dziecka do innych. Pamiętaj, że każdy uczy się w innym tempie. Daj swojemu dziecku czas. Pozwól na błędy. Pamiętaj, że choć to niełatwe, okazywanie złości czy irytacji na widok rozlanego mleka może nie tylko zawstydzić dziecko, ale sprawić, że po prostu nie podejmie już kolejnej próby. Pozwalaj więc na błędy. Okazuj radość z osiągnięć swojego dziecka, ale pamiętaj również, aby doceniać włożony wysiłek. Podkreślaj wysiłek, gdy to zauważysz. Powiedz wtedy: widzę, jak dużo nad tym pracowałeś. Widzę, jak wiele pracy cię to kosztowało.
Pamiętaj, aby dostosować zadania do wieku dziecka i jego możliwości. Nie oczekuj też, że wykona je od razu. Jeśli widzisz, że sobie z czymś nie radzi, spróbuj dać mu prostsze zadanie. Na przykład przy nauce samodzielnego ubierania zacznij od prostych do założenia ubrań. Dopiero gdy to opanuje, dokładaj kolejne. Nie zarzucaj go od razu całą garderobą. A gdy widzisz, że twoje dziecko ubiera skarpetki w jakiś swój być może <laughs> jemu tylko zrozumiały sposób, ale koniec końców i tak dochodzi do celu, pozwól mu na to. Niech samo sprawdzi, która droga do celu jest dla niego najlepsza. Jeśli twoje dziecko chodzi do przedszkola czy szkoły, sprawdźcie wspólnie z wychowawcą, co już potrafi. Być może w przedszkolu sam się już ubiera, a w domu wciąż czeka z przyzwyczajenia, aż ktoś to za nie zrobi.
Myślę jeszcze, Aniu, o zabawie. To chyba też dobry moment na naukę samodzielności.
Zdecydowanie. W zabawie, gdy wspólnie spędzamy czas, również uczymy nasze dziecko samodzielności. Na przykład na placu zabaw spróbuj być obok dziecka i pozwól mu na poznawanie nowych sprzętów, miejsc czy ludzi, zamiast mówić nie idź tam, to jest niebezpieczne. W domu niech dziecko wybiera, w co się bawić. Gdy maluje, niech maluje to, co chce, nawet jeśli to niebieskie drzewa. Uczmy dziecko, że ma wpływ na to, co w danym momencie robi i jaki to może przynieść efekt. Świetnym sposobem na naukę samodzielności może być również wspólne gotowanie. A dodatkowym bonusem jest wtedy wspólnie spędzony czas.
Co dziś warto zapamiętać? Podsumujmy. Ja sam nie znaczy zostaw mnie, znaczy chcę spróbować. Pamiętaj, dziecko, nawet samodzielne, wciąż pozostaje dzieckiem i wymaga twojej asekuracji. Samodzielność to proces. Gdy będziesz uczestnikiem spotkania rodziców, w którym padają zdania typu moje dziecko już chodzi, a twoje jeszcze nie, moje już potrafi kroić chleb, moje się ubiera, a moje oblicza całki. Pogratuluj i przypomnij sobie o badaniach, że każdy uczy się w swoim tempie. A Robert Kubica, zdając egzamin na prawo jazdy, usłyszał, że prowadzi sennie.
I na koniec, rodzicu, pamiętaj, żeby wierzyć we własne możliwości i nie poddawać się, niezwykle ważne jest, aby ktoś wcześniej w nas uwierzył. A najważniejszą osobą, która może uwierzyć we własne dziecko, jesteś właśnie ty.